Mocne odepchnięcie. Nie przekładamy kijów do przodu! Nie przekładamy bloków do przodu, kije zawsze do tyłu. Odpychamy się z drugiej, odpychamy się z jednej, odpychamy się z drugiej. Jak widzicie, ja niemal przeskakuję z narty na nartę. Tutaj jest... Zrobię to bez... Oho, zrobię to bez kijów. Raz, dwa, raz, dwa. Niemal przeskakuję z narty na nartę. E, I ten moment, kiedy jedziemy na jednej narcie, jest najbardziej psychicznym momentem, tak? Ale mocne odepchnięcie z nogi powoduje, że osiemdziesiąt procent naszej energii przeznaczonej do jazdy na, do jazdy, do jazdy będzie pochodziło z nóg, a nie, nie będziemy używali tutaj rąk, mięśni rąk, które są dużo mniejsze, które na dużo e, krócej nam wystarczą. Tak?